Telefonu. Nie mam fioletowego, więc weźmiemy sobie taki niebieski. Mamy jedną szczoteczkę do rzęs, jedną gumkę scrunchie, jedno Lego. Nie mam fioletowego, więc damy sobie taką różę. I jedna kosmetyczka lub piórnik. Tutaj też nie mam fioletowego, yy, tak tylko przypomnę, że jeśli cały asortyment się sprzeda, to domówię i będą też fioletowe i będzie na pewno więcej kolorów. Na razie nie mam, więc też damy sobie niebieską. Do tego daję jeszcze gratisowo taką saszetkę Lego. Czasami nie pokazuję, że jej... Do tego dodaję jeszcze taką gratisową saszetkę Lego. Czasami nie pokazuję, że ją dodaję, ale zawsze ją dodaję. I taką fioletową, małą spineczkę. I tak się prezentuje całe zamówienie. Nie jest wszystko fioletowe, ale dużo rzeczy jest. Myślę, że fajnie wyszło to zamówienie. Jeśli chcesz je kupić, to na moim Vinted, a takie zamówienie kosztuje. Za takie duże zamówienie trzydzieści pięć złotych. Mamy tutaj duży piórniczek lub kosmetyczkę, Lego, scrunchie, mamy bryloczek do telefonu, mamy notesik, inne różne fajne rzeczy. Dużo mamy też naklejek. No, jest tego po prostu bardzo dużo. I to tyle. Pa!